Przyszedł czas na koło zamachowe, ale zanim, zanim koło zamachowe dwumasowe, to <clears throat> wymienię również uszczelniacz na wale od strony tej skrzyni biegów. No i ta sama metoda co zawsze, czyli wkręt wkręcony w uszczelniacz. Wyjęte. Teraz, tak jak w poprzednich przypadkach, wyczyszczę sobie to koło. Smarowanie. No i nowy uszczelniacz. Wymienię jeszcze łożysko prowadzące w wale korbowym za pomocą młotka bezwładnościowego. Łożysko udało się wyciągnąć, nie było łatwo, ale udało się wyciągnąć. Wbiję sobie teraz nowe. Z nasadki.
Jest nowe, zamontowane. No to teraz koło dwumasowe. Do koła dwumasowego mam oczywiście nowe śruby. Z kołem trzeba uważać na montaż, ze względu na to, że może być, na pewno jest ważne, jak będzie zamontowane. Czyli na otworach uważamy, żeby zamontować tak, jak ma być. Ze względu na to, że tu mamy czujnik położenia wału korbowego, ale tutaj widzę, że inaczej się go zmontować nie da, bo otwory są przestawione względem siebie. Nie jest to symetryczne, czyli jest tylko jedno położenie, w którym może być zamontowane. Inaczej się nie da. Oczywiście przykręcamy kluczem dynamometrycznym. pięćdziesiąt pięć niutonometrów dokręcamy koło dwumasowe. Koło dwumasowe do dokręcania przyblokuję sobie takim urządzonkiem. Zamontuję na śrubie, docisnę do, do zębów i następnie tu dokręcę. Dystans, dystans. I teraz dokręcę koło dwumasowe.
Zostało zamontować sprzęgło. Tu jest sprzęgło samonastawne, luka, czyli S A C. Samonastawne sprzęgło tak wygląda. Na czym to polega? Na tym, że w miarę zużycia tarczy hamulcowej przesuwa się płyta dociskowa, powodując, że <clears throat> moment działania sprężyny wyciskowej jest cały czas taki sam. Do dalszych informacji to odsyłam na moją stronę, tam jest to, to sprzęgło opisane. Natomiast jak się montuje takie sprzęgło? Za pomocą takiego sprzętu. Dlaczego? Dlatego, że trzeba wcisnąć sprzęg-, sprężynę i dopiero wtedy skręcać śrubami. Zaraz to pokażę. Oczywiście tarczę sprzęgłową smarujemy wieloklin, a montaż odbywa się odpowiednią stroną. Tam, gdzie jest napisane strona skrzyni biegów. W tym przypadku to jest niemiecka tarcza. Mamy napisane na pieście Getriebseite, czyli strona skrzyni biegów. A więc tak ją też montuję. Teraz przykładam sobie sprzęgło, ta, docisk sprzęgła. Na otwory montażowe musi trafić. Mamy. I teraz wkręcam <coughs> zamiast śrub takie adaptery. Oczywiście tu trzeba to wyosiować. Do osiowania jest taki fajny system korzystający z nasadek. Jedna nasadka, która wchodzi mi w łożysko do środka.
No i dociskam sprzęgło, dociskam koło zamachowe. Jak mam to w ten sposób, teraz dociskam koło zamachowe, ale dociskam sprężynę w zasadzie. Nie koło zamachowe, tylko docisk, dociskam sprężynę. Przez co ta przestrzeń między, mm, między płytą dociskową a kołem zamachowym, ona się oczywiście będzie zmniejszać. Jak się wyzeruje ta przestrzeń, to znaczy, że sprzęgło jest zamontowane poprawnie. Będzie można go dokręcać. Widzimy? Sprężyna się ugięła. Sprężyna się ugina. Mam skasowane to, tą przestrzeń, więc teraz mogę dokręcać, <coughs> dokręcać śruby na docisku. I teraz dokręcam sobie koło zamachowe śrubkami mocującymi. Znaczy nie koło zamachowe, tylko docisk. Nie wiem, skąd mi się to koło zamachowe cały czas bierze. Oczywiście też kluczem dynamometrycznym. Moment dokręcania to dwanaście newtonometrów.
No i mamy dokręcone. Pozostaje jedna ważna rzecz. <coughs> Wyciągnąć nasadkę, którą zostawiłem w środku. Nasadka wyjęta. Można montować skrzynię biegów.